Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace, sharing the good news through broadcast television and Charis Bible colleges worldwide.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce, gdzie dzielimy się dobrą nowiną poprzez telewizję i szkoły biblijne Charis na całym świecie.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing a series that I started last week talking about the living in the balance of grace and faith.
Dzisiaj kontynuuję serię, którą rozpocząłem w zeszłym tygodniu, mówiąc o życiu w równowadze między łaską i wiarą.
That's the title of this book that I have. I've also got it in a study guide.
To tytuł tej książki, którą mam. Mam ją również w formie podręcznika i mam też płyty CD i DVD.
I've also got CDs and I've got DVDs. And I'm teaching this a little bit differently than the CDs and DVDs are.
Nauczam tego trochę inaczej niż na płytach CD i DVD.
So I just felt impressed to do that. Last Friday I started ministering out of Hebrews chapter 4.
Po prostu poczułem, że mam to zrobić. W ostatni piątek zacząłem nauczać z listu do Hebrajczyków, rozdział 4.
So all of these materials are going to be a little bit different approach than what I'm taking right here on the television program.
Tak więc wszystkie te materiały będą miały trochę inne podejście niż to, które prezentuję tutaj w programie telewizyjnym.
So I say that to make a point that I'm teaching the same truths, but if you take these television programs and put them together with these materials, I think you'll even get a better feel for what I'm saying, and because it's the same truth, just approached from a different direction.
Mówię to, aby podkreślić, że nauczam tych samych prawd, ale jeśli weźmiesz te programy telewizyjne i połączysz je z tymi materiałami, myślę, że nawet lepiej zrozumiesz to, co mówię, ponieważ to są te same prawdy, tylko omówione z innej strony i wierzę, że to pomoże ci w uchwyceniu się tej prawdy.
And I believe it would help you to be able to get a hold of this truth. As I said last week, this is kind of the thing that is the major difference between my ministry and most ministries.
Jak powiedziałem w zeszłym tygodniu, jest to coś, co w pewnym sensie jest główną różnicą pomiędzy moją służbą a większością służb.
I feel in a sense like I'm a joint or a ligament, holding two things together.
Czuję się w pewnym sensie, jakbym był stawem lub więzadłem trzymającym dwie rzeczy razem.
There is the grace camp and there's the faith camp.
Istnieje obóz łaski i obóz wiary i w zasadzie obóz łaski całkowicie odrzuca obóz wiary, a obóz wiary odrzuca obóz łaski.
And basically the grace camp totally rejects the faith camp. The faith camp rejects the grace camp. And there's not an agreement between the two.
Nie ma między nimi zgody, ale jak mówi to nauczanie, to równowaga między łaską i wiarą tak naprawdę uwalnia Bożą moc.
But as this teaching teaches, it's the balance between grace and faith that really releases the power of God. If you take grace to an extreme, it produces passivity and it produces just an acceptance of anything that happens as being God's will.
Jeśli weźmiesz łaskę i zrobisz z niej skrajność, zaowocuje to biernością i akceptacją wszystkiego, co się dzieje jako woli Bożej.
It causes this extreme sovereignty of God type of teaching to where everything that happens is totally up to God, whether it's good or bad.
To skutkuje tymi nauczaniami o skrajnej suwerenności Boga, gdzie wszystko, co się dzieje, zależy całkowicie od Boga, czy jest to dobre, czy złe, a ja mówię ci, że to są straszne rzeczy.
And I tell you, that is terrible. That is a terrible, terrible mistake.
To jest straszny, straszny błąd.
I've had people before get mad at me when I counter this extreme sovereignty of God type of thing.
Już wcześniej ludzie wściekali się na mnie, kiedy przeciwstawiałem się tej skrajnej suwerenności Boga.
And I've had people come up and say, that's of the devil.
Ludzie podchodzili i mówili, to diabelstwo, jak śmiesz tak nauczać.
How dare you teach this? And I've taken their own teaching and turned it back on them and said, now wait a minute.
Ja brałem ich własne nauczanie i odwracałem je przeciwko nim, mówiąc, chwileczkę, czy nie wierzysz, że wszystko, co się dzieje, jest wolą Boga?
Don't you believe that everything that happens is God's will? And they say, yes, absolutely.
Tak, absolutnie. W takim razie nie mógłbym tego nauczać, gdyby nie była to wola Boża.
And I say, well, then I couldn't be teaching this if it wasn't God's will. <laughs> And then they'll get mad and say, no, this is not God.
A oni się wściekali, mówiąc, nie, to nie jest Bóg.
Well, you're violating your own teaching because you're saying that everything that happens is God's will.
Cóż, naruszasz swoje własne nauczanie, ponieważ twierdzisz, że wszystko, co się dzieje, jest wolą Boga.
That just doesn't work.
That is an extreme.
To po prostu nie działa.
I believe in the sovereignty of God, but not the sovereignty of God the way it's taught by most fundamental type Christians, to where God just controls everything and it's up to God whether you get healed.
To jest skrajność. Wierzę w suwerenność Boga, ale nie w suwerenność Boga, o której naucza większość fundamentalnych chrześcijan, gdzie Bóg kontroluje wszystko i to od Boga zależy, czy zostaniesz uzdrowiony, to od Boga zależy, czy ci się powodzi, czy nie, czy masz radość, czy nie, gdzie Bóg przesuwa nas jak figury szachowe, a my nie mamy w tym żadnej roli.
It's up to God whether or not you prosper. It's up to God whether or not you have joy. God just moves us around like a chess piece and we have no part in it. That's not true. It's not just God's grace.
To nie jest prawda. To nie tylko łaska Boga.
We have a part to play, and that's what the Bible calls faith.
Mamy rolę do odegrania i to właśnie Biblia nazywa wiarą.
But then, on the other hand, there's an extreme type of faith to where they don't acknowledge that grace is how God moves and that God doesn't give us what we deserve and He doesn't respond to our faith.
Ale z drugiej strony istnieje skrajny rodzaj wiary, który nie uznaje, że łaska jest sposobem, w jaki Bóg się porusza i że Bóg nie daje nam tego, na co zasługujemy i nie odpowiada na naszą wiarę.
Our faith, if it's understood properly, true Bible faith is just a positive response to what God has already done.
Nasza wiara, jeśli jest właściwie rozumiana, prawdziwa biblijna wiara, jest tylko pozytywną odpowiedzią na to, co Bóg już uczynił.
It is not something you do to gain a positive response to God.
To nie jest coś, co robisz, aby uzyskać pozytywną odpowiedź od Boga.
So that's what I was teaching on all last week.
Tak więc o tym nauczałem przez cały zeszły tydzień.
And then on Friday's broadcast, I began to get into Hebrews chapter 4, where it talks about that there is a rest for the people of God and that we have to labor to enter into that rest.
W piątkowym programie zacząłem zagłębiać się w list do Hebrajczyków, rozdział 4, gdzie jest mowa o tym, że istnieje odpoczynek dla ludu Bożego i że musimy pracować, aby wejść do tego odpoczynku.
It takes some effort in the renewing of our mind to get to a place to where we have peace and we are just trusting and relying on what God has done and not trusting in our own goodness.
Potrzeba trochę wysiłku w odnawianiu naszego umysłu, aby dojść do miejsca, w którym mamy pokój i ufamy i polegamy na tym, co zrobił Bóg, a nie na naszej własnej dobroci, gdzie nie zbliżamy się do Boga na podstawie naszych uczynków.
We are not approaching God on the basis of our performance. Man, I've already said a lot, but that's what we've been talking about.
Już dużo powiedziałem, ale o tym już mówiliśmy.
I want to turn over to Genesis chapter 1 and chapter 2 and begin to illustrate this, because in Hebrews chapter 4, where it starts talking about this rest, it refers back to God, how that He rested on the seventh day.
Chcę przejść do Księgi Rodzaju, rozdział 1 i rozdział 2. I zacząć to pokazywać, ponieważ w liście do Hebrajczyków, rozdział 4, gdzie zaczyna się mówić o odpoczynku, jest to odniesienie do Boga, do tego, jak to On odpoczął siódmego dnia.
This is a quotation from Genesis chapter 2, and in verse 2 it says, on the seventh day God ended His work which He had made and rested on the seventh day from all His work which He had made.
Jest to cytat z Księgi Rodzaju, rozdział 2, werset 2, który mówi: w siódmym dniu Bóg ukończył swe dzieło, które uczynił, i odpoczął siódmego dnia od wszelkiego swego dzieła, które stworzył.
So God rested on the seventh day. And last Friday I was explaining, this wasn't because He was worn out.
Tak więc Bóg odpoczął siódmego dnia i w ostatni piątek tłumaczyłem, że to nie dlatego, że był wykończony.
God doesn't get tired like that. God doesn't have to rest. There is no limits to His strength and His ability.
Bóg nie męczy się w ten sposób, Bóg nie musi odpoczywać.
When it says that He rested, He rested because everything was complete.
Jego siła i możliwości nie są niczym ograniczone. Kiedy jest napisane, że odpoczął, odpoczął, ponieważ wszystko było ukończone.
It was so perfectly done that the Lord didn't have to respond to us and all of a sudden, do something to meet our needs.
Było to tak doskonale zrobione, że Pan nie musiał odpowiadać nam i nagle zrobić coś, aby zaspokoić nasze potrzeby.
Now, this is really important because this illustrates perfectly what I'm talking about us putting faith in God's grace.
To jest naprawdę ważne, ponieważ to doskonale ilustruje, o czym mówię, o pokładaniu przez nas wiary w Bożej łasce.
So let's go back to Genesis chapter 1. And in Genesis chapter 1, you'll notice that God created the heavens and the earth first.
Wróćmy więc do Księgi Rodzaju, rozdział 1. W Księdze Rodzaju, rozdział 1 zauważysz, że Bóg najpierw stworzył niebiosa i ziemię, a następnie w wersecie 3 Bóg powiedział: niech stanie się światłość.
And then in verse 3, God said, let there be light, and there was light. You know, as you go on down, this was on the first day of creation.
I stała się światłość.
It was actually the fourth day when God created the sun, the moon, and the stars.
To był pierwszy dzień stworzenia. Dopiero czwartego dnia Bóg stworzył słońce, księżyc i gwiazdy.
So He created light 3 days before He created a source for that light to come from.
Tak więc stworzył światło 3 dni przed stworzeniem źródła, z którego to światło miało pochodzić.
Boy, that's significant.
To jest ważne.
Anyway, there's a great Truth there. I'm going to pass on that, but this is just amazing to see how God created the earth, the heavens and the earth.
Znajduje się w tym wielka prawda. Nie będę o tym mówił, ale to niesamowite widzieć, jak Bóg stworzył niebo i ziemię.
Then He said, let there be light.
Potem powiedział: niech się stanie światłość.
And then He commanded all the waters to be brought into one place and let the dry land appear.
I rozkazał, aby wszystkie wody zostały zebrane w jedno miejsce i aby pojawił się suchy ląd.
And then He spoke and created trees and vegetation.
A potem przemówił i stworzył drzewa i roślinność, a potem stworzył zwierzęta w morzu i na suchym lądzie.
And then He created the animals in the sea and on the dry land. And then in the 26th verse, He said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over the cattle, and over all of the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth.
A potem w 26 wersecie powiedział: uczyńmy człowieka na nasz obraz według naszego podobieństwa, niech panuje nad rybami morskimi i ptactwem niebieskim, nad bydłem i całą ziemią oraz nad wszelkimi zwierzętami pełzającymi, które pełzają po ziemi.
And it goes on and talks about all of this.
I dalej mówił o tym wszystkim.
If you study this, and I'm not going to take time to study, I'm just going to point this out, but you can read all of this in Genesis chapter 1.
Jeśli to przestudiujesz, ja nie zamierzam poświęcić czasu na studiowanie, tylko to zaznaczę, ale możesz to wszystko przeczytać w Księdze Rodzaju, rozdział 1.
Man was created on the last part of the sixth day.
Człowiek został stworzony w ostatniej części szóstego dnia, a mówię to dlatego, że szóstego dnia Bóg zaczął tworzyć zwierzęta, a potem po stworzeniu zwierząt stworzył człowieka i przyprowadził zwierzęta do człowieka, aby zobaczyć, jak je nazwie.
And I say that because on the sixth day, God started creating the animals. And then after He had created the animals, He created man, and He brought the animals to man to see what He would name them. So anyway, He created all of the land animals and men on the sixth day.
Tak czy inaczej, stworzył wszystkie zwierzęta lądowe i człowieka szóstego dnia, a potem w rozdziale drugim odpoczął siódmego dnia.
And then in chapter 2, He rested on the seventh day.
Więc chodzi mi o to, że człowiek nie został stworzony jako pierwszy, mimo że był to cel i punkt centralny Bożego stworzenia.
So the point I'm making is that man wasn't created first, even though this was really the goal and the focal point of God's creation.
Człowiek został stworzony jako ostatni, na samym końcu szóstego dnia.
Man was created last, at the very end of the sixth day. And I believe the significance of this is that God created everything that man would ever need.
Wierzę, że znaczenie tego jest takie: Bóg stworzył wszystko, czego człowiek kiedykolwiek będzie potrzebował.
He anticipated all of our needs, and He created all of the supply first.
Przewidział wszystkie nasze potrzeby i najpierw stworzył całe zaopatrzenie, a potem stworzył nas, abyśmy natychmiast weszli w odpoczynek w ten dzień szabatu, w którym wszystko było ukończone.
And then He created us so that we immediately entered into this rest, into this Sabbath day where God, everything was complete. God rested, not because He was tired, but because everything was complete.
Bóg odpoczął nie dlatego, że był zmęczony, ale dlatego, że wszystko było kompletne i wtedy my natychmiast weszliśmy w tę kompletność.
And then we immediately entered into this completeness. And so Adam, when he needed a breath, God didn't have to create air for him to breathe.
I tak Adam, kiedy potrzebował wziąć oddech, Bóg nie musiał tworzyć powietrza, żeby mógł on oddychać.
He had anticipated this, and He already created the air, and all Adam had to do was just breathe.
On to przewidział i już stworzył powietrze i wszystko, co Adam musiał zrobić, to po prostu oddychać.
When Adam needed something to eat, he didn't have to go and say, God, I'm hungry. And then God had to respond to him and provide him with something to eat.
Kiedy Adam potrzebował czegoś do jedzenia, nie musiał mówić: Boże, jestem głodny, a wtedy Bóg musiał mu odpowiedzieć i dać mu coś do jedzenia.
But God had already anticipated this, and there was enough food on this planet, I believe, to feed millions, billions of people.
Bóg już to przewidział i na tej planecie było wystarczająco dużo jedzenia, aby nakarmić miliony, miliardy ludzi.
Did you know that we now have over 7 billion people on the planet by some people's estimation?
Wiesz, że według szacunków niektórych ludzi na naszej planecie żyje obecnie ponad 7 miliardów ludzi?
And yet, God has never had to create any new air.
A jednak Bóg nigdy nie musiał stworzyć nowego powietrza, nie musiał stworzyć nowego jedzenia, nie musiał stworzyć nowych drzew, nowej ziemi, nowego niczego.
He hasn't had to create new food. He hasn't had to create new trees, new ground, new anything.
Did you know that God, when Adam and Eve were here on this earth by themselves, I believe that there was enough air to support the 7 billion plus people that we now have.
Czy wiesz, że kiedy Adam i Ewa byli na tej ziemi sami, wierzę, że było wystarczająco dużo powietrza, aby utrzymać 7 miliardów ludzi, których teraz mamy?
There was all of that provision back then.
Całe to zaopatrzenie było już wtedy było tyle jedzenia, że wystarczyłoby na wykarmienie wszystkich ludzi, których widzimy dzisiaj na naszej planecie.
There was all of the food back then to support all of the people that we see on the planet today. God anticipated the needs not only of Adam and Eve, but of the entire human race for all time in the future.
Bóg przewidział potrzeby nie tylko Adama i Ewy, ale całej ludzkości po wsze czasy w przyszłości.
God created everything that we'll ever need.
Bóg stworzył wszystko, czego będziemy potrzebować.
I believe that all of the gold, all of the silver, all of the metal that we'll ever need, all of the resources in the earth that the entire human race will ever need, God anticipated it and it's already here.
Wierzę, że całe złoto, całe srebro, wszystkie metale, których będziemy potrzebować, wszystkie zasoby na tej ziemi, których kiedykolwiek będzie potrzebować ludzkość, Bóg je przewidział i one już tu są.
This is one of the reasons that I do not embrace and promote the attitude that so many people promote today about the earth is so fragile and we're destroying the earth, and that if we don't do something, we're destroying the ozone layer or we're destroying all of this stuff.
To jest jeden z powodów, dla których nie popieram i nie promuję stanowiska, które tak wielu ludzi dziś promuje, że ziemia jest bardzo krucha i że niszczymy ziemię i że jeśli czegoś nie zrobimy, to zniszczymy warstwę ozonową, zniszczymy wszystkie te rzeczy.
God anticipated everything that the human race would ever do, and I believe that the earth is not fragile.
Bóg przewidział wszystko, co ludzkość może kiedykolwiek zrobić i wierzę, że ziemia nie jest krucha.
I think that a lot of this thought comes from the fact that people do not believe that it was supernaturally created.
Uważam, że wiele z tych myśli bierze się stąd, że ludzie nie wierzą, że została ona stworzona w sposób nadnaturalny.
They believe that we evolved. They believe it's all chance and circumstance, and that it's very fragile, that it is a absolute anomaly that life exists because the chances, the odds are against us, and they believe it's fragile and that we can do something to destroy it.
Ludzie wierzą, że wyewoluowaliśmy, że to wszystko przypadek i okoliczności, że jest bardzo krucha, że to absolutna anomalia, że życie istnieje, ponieważ szanse i los jest przeciwko nam. I wierzę, że jest ona krucha i że możemy zrobić coś, co ją zniszczy.
I don't believe that at all. I believe that God created it, and man, He knew everything that man would ever do.
Ja wcale w to nie wierzę. Wierzę, że Bóg stworzył ziemię i wiedział o wszystkim, co człowiek zrobi.
He provided everything that we ever need. Now, does this mean that we just continue to use fossil fuels forever?
Zapewnił wszystko, czego będziemy potrzebować. Czy to oznacza, że będziemy wiecznie używać paliw kopalnych? Nie wiem, czy istnieje limit dla paliw kopalnych.
I don't know if there is a limit to fossil fuels. I've heard some reports that literally if we were to use the fossil fuels that are available right now, it would sustain anything that the human race wants to do, billions of people for hundreds of years.
Słyszałem kilka raportów, że dosłownie gdybyśmy używali paliw kopalnych, które są dostępne w tej chwili, to utrzymałyby one wszystko, co ludzkość chce zrobić. Miliardy ludzi przez setki lat.
And so I'm not sure that we are nearing an end of that supply.
Więc nie jestem pewien, czy zbliżamy się do końca tego zaopatrzenia, ale jeśli tak, to cóż, istnieje inny sposób, aby to zrobić.
But if we were, well, then there's another way of doing it. I actually have seen a car that ran over 100,000 miles on water, and it somehow or another separated the hydrogen and oxygen from the water, and it ran over 100,000 miles.
Widziałem samochód, który przejechał ponad 160 tysięcy kilometrów na wodzie. W jakiś sposób oddzielił wodór i tlen z wody i przejechał ponad 160 tysięcy kilometrów. Przejechał ponad 160 tysięcy kilometrów na wodzie.
They drove over 100,000 miles on water.
Jeśli nie paliwa kopalne, to istnieje coś innego.
If it's not fossil fuels, there's something else. So anyway, I don't want to get off into all this environmental stuff, but I do not believe that the earth is fragile, that we are destroying it, that we can destroy it.
Nie chcę się zagłębiać w te wszystkie ekologiczne kwestie, ale nie wierzę, że ziemia jest krucha, że ją niszczymy i że możemy ją zniszczyć.
I think that that is an exalted view of mankind and a diminished view of God, people that hold those kind of things.
Uważam, że jest to pogląd wywyższający ludzkość i pomniejszający Boga. Moim celem w mówieniu tego wszystkiego jest to, że Bóg stworzył wszystko, czego cała ludzkość kiedykolwiek będzie potrzebować, a potem odpoczął.
But my point in saying all of this is God created everything that the entire human race would ever need, and then He rested. Not because He He was tired, but because it was complete.
Nie dlatego, że był zmęczony, ale dlatego, że wszystko było kompletne.
He anticipated every problem, every need, every thing that the human race would ever need, and it's all here.
Przewidział każdy problem, każdą potrzebę, wszystko, czego ludzkość może potrzebować i to wszystko jest tutaj.
It's all here.
To wszystko jest tutaj. Nie mogę tego udowodnić na podstawie Pisma, ale po prostu na podstawie tego, co wiem o Panu.
I can't prove this by Scripture, but just based on what I know about the Lord, I believe that He could have spent eons thinking about exactly what He was going to create and what would happen and all of the needs of men.
Wierzę, że mógł spędzić całe eony myśląc o tym, co dokładnie zamierza stworzyć, co się stanie i o wszystkich potrzebach ludzi, a potem, kiedy powiedział, niech się stanie światłość, te słowa mogły sprawić, że wszystko się wydarzyło, ale on mógł spędzić eony na zastanawianiu się, co to znaczy i po prostu stworzył światła i zrobił te rzeczy.
And then when He said, let there be light, boy, those words may have caused everything to come to pass, but He could have put, eons of time into thinking about what that meant, and He just created these lights and did these things. But God anticipated every need, and when Adam needed something, he didn't have to go to God and God say, oh, I forgot that you need to breathe.
Bóg przewidział każdą potrzebę i kiedy Adam czegoś potrzebował, nie musiał iść do Boga, a Bóg mówił, zapomniałem, że musisz oddychać, pozwól, że stworzę powietrze.
Here, let me create air. And then he gets hungry and he says, oh, I didn't anticipate this, but if you will believe me, I will give you food.
A potem, kiedy Adam jest głodny, Bóg powiedział, nie przewidziałem tego, ale jeśli mi uwierzysz, dam ci jeść.
No, God created everything that Adam and Eve, the entire human race, could possibly desire.
Nie, Bóg stworzył wszystko, czego Adam i Ewa, cała ludzkość mogłaby zapragnąć. Wszystko, czego moglibyśmy zapragnąć, jest tutaj w nadnaturalnej obfitości.
Everything that we could ever want is here in a supernatural abundance. And did you know that when sin entered into the world and death began to come by sin, people died, animals died, plants died, and things like this.
Wiesz, że kiedy grzech wszedł na świat i śmierć zaczęła przychodzić przez grzech, ludzie umierali, zwierzęta umierały, rośliny umierały. Bóg to przewidział i dlatego dał stworzeniu zdolność do rozmnażania się.
God had anticipated this so that He gave the ability for the creation to procreate. Look at some of the wording of this.
Spójrz na to, jak to zostało powiedziane.
This is just amazing.
To niesamowite.
In verse 11 it says, and God said, let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth.
Werset 11. Potem Bóg powiedział, niech ziemia zrodzi trawę, rośliny wydające nasiona i drzewo urodzajne przynoszące owoc według swego rodzaju, którego nasienie będzie w nim na ziemi.
And it was so. And the earth brought forth grass, and herb yielding seed after his kind, and the tree yielding fruit, whose seed is in itself after his kind.
I tak się stało. I ziemia wydała trawę, rośliny wydające nasienia według swego rodzaju i drzewo przynoszące owoc, w którym było nasienie według swego rodzaju.
And God saw that it was good.
I Bóg widział, że to było dobre.
Did you know that we read that and we think, well, this is kind of wordy.
Czytamy to i myślimy, to takie trochę wielosłowne.
Why didn't he just say, let there be grass, let there be trees, let there be herbs?
Dlaczego nie powiedział po prostu, niech będzie trawa, niech będą drzewa, niech będą zioła?
Because see, if he would have created it that way, once sin entered into the creation and those original trees and grasses and herbs died, then he would have had to create new grass and trees and herbs and things like this.
Ponieważ gdyby stworzył to w ten sposób, po tym jak grzech wszedł do stworzenia i te pierwotne drzewa, trawy i zioła umarły, wtedy musiałby stworzyć nową trawę, drzewa, zioła i tym podobne rzeczy.
But when he created it, it's very specific the way he said it.
Ale kiedy je stworzył, powiedział w bardzo konkretny sposób, niech ziemia zrodzi trawę, rośliny wydające nasiona i drzewo urodzajne przynoszące owoc według swego rodzaju, którego nasienie będzie w nim.
Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself. Did you know that the way he spoke these things into existence, he gave all of the grass, all of the herbs, all of the fruit trees, and as well animals and people, the ability to reproduce.
Wiesz, że sposób, w jaki powołał te rzeczy do istnienia, on dał wszystkim trawom, wszystkim roślinom, wszystkim drzewom wydającym owoc, a także zwierzętom i ludziom zdolność do rozmnażania się. Tak więc, kiedy pojawił się grzech i śmierć zaczęła pojawiać się w stworzeniu, nie musiał wstawać rano i mówić, niech powstanie milion nowych krów, aby zaspokoić potrzeby ludzkości.
So that when sin entered in and death began to come into the creation, he doesn't have to get up in the morning and say, let there be a million new cows to supply the needs of mankind.
Let there be a million new banana trees and things like this.
Niech powstanie milion nowych bananów i tym podobnych.
He created them so that they reproduce, they procreate.
On stworzył je tak, aby się rozmnażały.
And what this means is that when God rested, this is really significant because He has never had to create again.
A to oznacza, że kiedy Bóg odpoczął, to jest naprawdę znaczące, ponieważ On już nigdy nie musiał nic stworzyć.
He doesn't get up and create new animals, new people, new trees, new fruit, new anything.
On nie wstaje i nie tworzy nowych zwierząt, nowych ludzi, nowych drzew, nowych owoców, nowego czegokolwiek.
He anticipated everything that could ever happen, even sin coming in and death beginning to cause the end of grass and trees and herbs and stuff.
On przewidział wszystko, co może się wydarzyć, nawet grzech, który nadejdzie i śmierć, która spowoduje koniec trawy, drzew, roślin i innych rzeczy.
And He anticipated this and gave them the ability to procreate through these seeds.
Przewidział to i dał im zdolność do rozmnażania się przez nasiona. Tak więc, kiedy jest napisane, że Bóg odpoczął siódmego dnia, jest to naprawdę dokładny opis tego, że On nie wstaje i nie musi stwarzać nowych rzeczy.
So that when it says God rested on the seventh day, this is a really accurate description that He doesn't get up and He isn't having to recreate new things. He's not having to do things.
Nie musi nic robić.
He's anticipated the needs of the human race for, right now since the creation recorded in the Bible, it's been a little under 7,000 years, and He has never had to create anything since then.
On przewidział potrzeby ludzkości na, wiesz, od stworzenia zapisanego w Biblii minęło trochę mniej niż 7000 lat i od tego czasu On nie musiał niczego tworzyć.
He anticipated all of this.
On to wszystko przewidział.
And if we grow to where there's 14 billion people on the planet or whatever, there will always be enough air.
Jeśli rozrośniemy się do 14 miliardów ludzi na planecie, czy ilekolwiek, zawsze będzie wystarczająco dużo powietrza, wystarczająco dużo tlenu, zawsze będzie wystarczająca ilość żywności i zasobów.
There will always be enough oxygen. There will always be enough food. There will always be enough resources. And some people say, well, see, you just don't understand that we are depleting all of these things.
Niektórzy mówią, nie rozumiesz, że wyczerpujemy te wszystkie rzeczy?
Well, you don't understand that God rested.
Cóż, to wy nie rozumiecie, że Bóg odpoczął, On przewidział to wszystko i uczynił to tak kompletnym, że wszystko, co Adam musiał zrobić, jeśli chciał banana, to sięgnąć, wziąć banana i powiedzieć dziękuję.
He anticipated all of these things, and He made everything so complete that all Adam had to do was just, if he wanted a banana, just reach out and grab it and say thank you. Now, did this mean that God fed it to him intravenously?
Czy to znaczy, że Bóg podał mu go dożylnie?
He didn't get it by osmosis.
Nie, nie dostał tego przez osmozę.
There was something he had to do.
Musiał coś zrobić.
He had to reach out.
Musiał wyciągnąć rękę, musiał wziąć banana, musiał go obrać, musiał włożyć go do ust, musiał go przerzuć, musiał połknąć, ale Bóg zapewnił zaopatrzenie, zanim on w ogóle miał taką potrzebę.
He had to take the banana. He had to peel the banana. He had to put it in his mouth. He had to chew it. He had to swallow. But God had already made the provision before he ever had the need. And see, there is a perfect illustration in this for what I'm talking about, the balance between grace and faith.
Zobacz, jest w tym doskonała ilustracja tego, o czym mówię, o równowadze między łaską i wiarą. Niektórzy ludzie myślą, że Bóg nie przewidział ich problemów, więc kiedy mają na przykład fizyczną potrzebę uzdrowienia, jeśli w ich ciele pojawi się rak, idą do Boga i mówią: Boże, proszę, uzdrów mnie.
There are some people that think that God hasn't anticipated what their problem is. And so when they have, like say for instance, a physical need, a healing, if they get cancer in their body, they go to God, no, God, please heal me. And they believe that they have to do something to make God move and heal them.
I wierzą, że muszą coś zrobić, żeby sprawić, że Bóg się poruszy i ich uzdrowi.
But the Bible teaches us, 1 Peter 2:24, that by the stripes of Jesus we were healed.
Jednak Biblia uczy nas w pierwszym liście Piotra 2,24, że ranami Jezusa zostaliśmy uzdrowieni.
It's already been done.
To już zostało zrobione.
It's very similar to Adam.
Jest bardzo podobne do Adama.
When he got hungry, he didn't have to ask God for a banana.
Kiedy zgłodniał, nie musiał prosić Boga o banana.
God had already created it. It was already there. All he had to do was reach out and take it.
Bóg już go stworzył, banan już tam był.
Now, it didn't automatically happen.
Wszystko, co musiał zrobić, to wyciągnąć rękę i go wziąć.
God didn't just, make him receive the nourishment from that banana without him reaching out, taking it, peeling it, and eating it.
Oczywiście nie stało się to automatycznie. Bóg nie sprawił, że otrzymał wartości odżywcze z tego banana bez wyciągnięcia ręki, wzięcia go, obrania i zjedzenia.
But he was just responding to what God had already provided.
Ale Adam tylko reagował na to, co Bóg już zapewnił.
God had already provided the need.
Bóg już zaopatrzył potrzebę, a jego wiara była niczym innym jak pozytywną odpowiedzią na to, co Bóg już zapewnił.
And his faith was nothing but a positive response to what God had already provided.
To sposób, w jaki wiara i łaska muszą działać w Nowym Testamencie.
This is the way that faith and grace need to operate in the New Testament. We need to believe that God by grace has already healed us, just like 1 Peter 2:24 says.
Musimy wierzyć, że Bóg z łaski już nas uzdrowił, tak jak mówi pierwszy list Piotra 2,24, Jego ranami zostaliśmy uzdrowieni.
By His stripes we were healed. And so when the doctor tells you that you've got cancer, you don't go and, oh God, would you please heal me?
Więc kiedy lekarz powie ci, że masz raka, nie idziesz i nie prosisz: Boże, czy mógłbyś mnie uzdrowić?
See, by you looking at it that way, there's an element of doubt in it.
Patrząc na to w ten sposób, znajduje się w tym element zwątpienia.
If God hasn't healed you, well, then there's a possibility that He might not heal you.
Jeśli Bóg cię nie uzdrowił, to istnieje możliwość, że może cię nie uzdrowić.
And most people think it's just dependent on how sincere they were, how hard they pray, how hard they cry, how desperate their situation is, and so they do things.
Większość ludzi myśli, że to zależy od tego, jak szczerzy byli, jak mocno się modlili, jak bardzo płakali, jak bardzo rozpaczliwa jest ich sytuacja, więc robią różne rzeczy.
And if they don't see immediate results, then they'll call the prayer chain and try and get other people to put pressure on God.
Jeśli nie widzą natychmiastowych rezultatów, organizują łańcuszek modlitewny i próbują nakłonić innych ludzi do wywarcia presji na Boga i może gdybyśmy zebrali 1000 osób bombardujących Boga, to może nie odpowie na twoją modlitwę, ale 1000 osób może zmotywowałoby Boga.
And maybe if we could get 1,000 people bombarding God, He might not respond to your prayer by Himself. But 1,000 people, maybe that would motivate God. I know you wouldn't say it that way, but that is the logic that a lot of people use.
Wiem, że nie ująłbyś tego w ten sposób, ale to jest logika, którą wielu ludzi się posługuje.
And see, what you're doing is just denying that God has already anticipated, and by His stripes you were healed.
Widzisz to, co robisz, to zaprzeczasz temu, że Bóg już przewidział i że przez Jego rany zostałeś uzdrowiony.
It's already done. You don't have to go to God and ask God to heal you and say, God, please respond to my faith.
To już się dokonało. Nie musisz iść do Boga i prosić Go o uzdrowienie i mówić: Boże, proszę, odpowiedz na moją wiarę, wierzę Ci, a teraz Ty mnie uzdrów.
I'm believing you. Now you heal me. Again, see, that has doubt in it. But if you can understand that just like Adam, he had already created everything that he ever needed to eat, and all Adam had to do is just pick and choose what it was that he wanted to eat, reach out, take it, and say thank you.
W tym jest zwątpienie, ale jeśli zrozumiesz, że Bóg stworzył już wszystko, co Adam potrzebował do jedzenia i wszystko, co Adam musiał zrobić, to wybrać to, co chciał zjeść, wyciągnąć rękę, wziąć to i podziękować.
Likewise, God has already provided your healing. If you've been diagnosed with cancer or ALS or anything that's incurable, you don't need God to heal you.
Podobnie Bóg już zapewnił ci uzdrowienie. Jeśli zdiagnozowano u ciebie raka, stwardnienie zanikowe boczne, cokolwiek nieuleczalnego, nie potrzebujesz, żeby Bóg cię uzdrowił.
By His stripes you were healed.
Jego ranami zostałeś uzdrowiony.
You know, it says by His stripes. When did Jesus take stripes?
Biblia mówi Jego ranami.
That was when He was here on the earth in His physical body in Herod's judgment hall.
Kiedy Jezus miał rany? Kiedy był tutaj na ziemi, w swoim fizycznym ciele, w sali sądowej Heroda.
He was beaten with stripes. And by those stripes, 2,000 years ago, you were healed.
Został biczowany i przez te rany 2000 lat temu zostałeś uzdrowiony. Bóg już to zapewnił.
God has already provided it.
To jest tutaj. Nie chodzi o to, żebyś nakłonił Boga, żeby cię uzdrowił.
It's here. It's not a matter of you getting God to heal you. It's a matter of you reaching out and taking it.
Chodzi o to, żebyś ty sięgnął i to wziął.
You know, similar to you can make iron from rocks and stuff, but it's not just automatic.
Podobnie możesz zrobić żelazo ze skał, ale nie dzieje się to automatycznie. Nie możesz po prostu wziąć kamienia, a on automatycznie staje się kawałkiem żelaza.
You can't just take a rock and it's automatically a piece of iron. There's some things that you have to do to heat that, to melt it, to temper it, and to beat it into the right shape and to make the right tool out of it or the right steel beam or whatever.
Jest kilka rzeczy, które musisz zrobić, aby je podgrzać, stopić, zahartować i nadać mu odpowiedni kształt, aby zrobić z niego odpowiednie narzędzie, odpowiednią stalową belkę czy cokolwiek innego, ale wszystko, czego potrzeba, już tam jest.
But everything that it takes is already there. There may be some assembly required on your part, but God has already provided it.
Może będziesz musiał coś złożyć, ale Bóg już to zapewnił. Podobnie Bóg już zapewnił twoje uzdrowienie.
Likewise, God has already provided your healing. God has already provided your prosperity.
Bóg już zapewnił ci dobrobyt, Bóg już zapewnił ci radość, Bóg już zapewnił ci kierunek.
God's already provided your joy. He's already provided your direction.
Bóg nie reaguje na twoją wiarę i kiedy pojawiasz się z problemem, Bóg mówi: o człowieku, to jest poważne, muszę go uzdrowić.
God is not responding to your faith. And when you come up with a problem, God says, oh man, this is bad. I need to heal him. No, 2,000 years ago, God anticipated the sickness and the disease that would come in the earth, and He took it into His own body, and you were healed of your cancer, of your ALS, of your multiple sclerosis.
Nie, 2000 lat temu Bóg przewidział choroby, które miały pojawić się na ziemi i przyjął je do swojego ciała, dzięki czemu zostałeś uzdrowiony z raka, ze stwardnienia bocznego, ze stwardnienia rozsianego. Zostałeś uzdrowiony z tych wszystkich rzeczy 2000 lat temu.
You were healed of all of these things 2,000 years ago.
The provision is already there.
Zaopatrzenie już tam jest.
You've just got to discover it. You've got to believe that it's done, and then by faith, reach out and begin to rest in this.
Musisz je tylko odkryć, musisz uwierzyć, że to się stało, a następnie przez wiarę sięgnąć i zacząć w tym odpoczywać.
Instead of trying to work and get God to do something.
Zamiast próbować pracować i nakłaniać Boga do zrobienia czegoś, Boże, usłysz moje wołanie, Boże, odpowiedz mi, Boże, zrób coś.
Oh, God, hear my cry. God, respond to me. God, do something. See, that's the attitude that the average Christian has.
Taką postawę posiada przeciętny chrześcijanin, ale zamiast tego powinno być: Boże, dziękuję Ci, że zanim jeszcze dowiedziałem się o tym problemie, Ty już się tym zająłeś, już to uzdrowiłeś, już to zapewniłeś.
But instead, it ought to be, God, thank you that before I even found out about this problem, you already dealt with it, that you've already healed it. You've already provided it. Thank you, it's a done deal.
Dziękuję Ci, że to już załatwione.
Now, how do I receive this?
A teraz jak mam to przyjąć?
And you go to the Word and you begin to find out how people received from God, how they believed God, how they reached out and appropriated.
Sięgasz do słowa i zaczynasz dowiadywać się, jak ludzie przyjmowali od Boga, jak uwierzyli Bogu, jak sięgnęli i przywłaszczyli to sobie i odkrywasz, że Bóg nie ma względu na osobę, list do Rzymian 2:11, więc po prostu mówisz: chwała Bogu, jeśli to zadziałało dla nich, zadziała i dla mnie.
And you find out that God is no respecter of persons, Romans chapter 2, verse 11. And so you just say, praise God, if that worked for them, it's going to work for me. You follow these instructions, you reach out and you take what has already been provided for you through grace.
Podążasz za tymi instrukcjami, sięgasz i bierzesz to, co już zostało ci zapewnione z łaski.
Man, I hope that this helps you.
Mam nadzieję, że to ci pomoże.
This just really, really blesses me. And I'm going to continue to talk about this and show you that this is what the Sabbath was all about.
To naprawdę mnie błogosławi. Zamierzam dalej o tym mówić i pokazać ci, że o to właśnie chodziło w szabacie.
Most people have totally missed the symbolism of the Sabbath and have just observed the physical day, and they have missed the whole point here.
Większość ludzi całkowicie przegapiło symbolikę szabatu i po prostu przestrzegała dosłownie dnia, a nie dostrzegała sensu.
And we're going to be dealing with this, and I think it's going to make a big difference in your life.
Zajmiemy się tym i myślę, że to zrobi wielką różnicę w twoim życiu, więc zachęcam cię do dalszego słuchania.
So I encourage you to continue to listen in. Let me remind you that I'm offering this book entitled Living in the Balance of Grace and Faith.
Pozwól, że przypomnę ci, że oferuję książkę zatytułowaną Życie w równowadze między łaską a wiarą.
I have a study guide on this.
Mam podręcznik na ten temat, mam nauczanie na płytach CD i DVD, nagrane na spotkaniu i inne płyty DVD, które pochodzą z programu telewizyjnego.
I have the teaching in CD and in DVD that was taken from a meeting, and then other DVDs that were taken from the television program.
Mamy tę książkę w języku polskim.
We also have the book in foreign languages.
Jeśli posłuchasz, nasz speaker przekaże ci wszystkie te informacje, a ja zachęcam cię, abyś zadzwonił lub napisał i przyjął te materiały już dziś.
If you'll listen, our announcer is going to give you all of this information, and I encourage you to please call or write and receive these materials today.
Nauczanie Życie w równowadze między łaską a wiarą jest dostępne w języku polskim jako książka za cenę 30 zł oraz w formie audiobooka za cenę 24 zł 90 groszy. Możesz ją zdobyć poprzez stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep lub dzwoniąc do nas pod numer telefonu 42 280 78 67. Zapraszamy.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis.
The next 2 to 3 years could be the most powerful time of your life.
Kolejne 2 lub 3 lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for 4 hours a day, for 5 days a week, for 2 or 3 years, I guarantee you, you are going to have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, przez 2 lub 3 lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
Every one of you are created for a purpose.
Wszyscy mamy cel i przeznaczenie, które odkryjesz, kiedy przyjdziesz do Harris Bible College.
Do you know what that purpose is?
Harris Bible College. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Szkoła Harris jest dla ciebie. Po więcej informacji zadzwoń 42 280 78 68 lub wejdź na naszą stronę internetową cbcpolska.com. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny 12 do 18:30 z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer 42 280 78 67 lub napisz na info@awmpolska.com.